Cześć, witajcie serdecznie. Dziś o nauce, a właściwie o dziedzinie życia, która sprawiła, że niejednemu pociekły łzy, zwłaszcza wtedy, kiedy trzeba było wykazać się umiejętnościami na sprawdzianie czy może kolokwium. A chodzi o matematykę, czyli królową nauk. Królowa ta rządzi niepodzielnie od wielu lat i to właśnie dzięki niej, na przykład teraz, możesz odsłuchiwać tej prezentacji. Dokładnie tak. Prąd, matematyka, fizyka, wszystko to ze sobą powiązane. Ale do rzeczy. Jak wiele razy zdarzyło ci się powiedzieć o sobie, że ja to nie jestem raczej umysłem ścisłym, bardziej taki humanista ze mnie. Z kolei złośliwi powiedzą, że to, że nie umiesz matematyki, nie czyni z ciebie humanisty. Jednak wiesz co, mniejsza o to, bo tak naprawdę ten podział tworzymy sobie często sami, wmawiając sobie po stokroć, że nie jestem zdolny z matematyki, nie mam do tego talentu, inni są ode mnie lepsi i tak dalej. Wszystko to jest bzdurą i im szybciej to zrozumiesz, tym lepiej dla ciebie. A na początku tej prezentacji chciałbym zachęcić Cię do potraktowania matematyki nieco bardziej serio, dlatego że matematyka na pewno Ci nie zaszkodzi. Niezależnie czy będziesz w życiu architektem, czy może będziesz mieć jakiś zawód wymagający umiejętności technicznych, czy może pójdziesz w całkiem inną stronę i zostaniesz na przykład pisarzem książek, to wierz mi, że matematyka w życiu codziennym przydaje się bardzo. Znacznie poprawia Twoją inteligencję, jest bardzo przydatna w wielu czynnościach. Ci, którzy nie umieją matematyki, z całą pewnością będą mieli w życiu może nie gorzej, ale z pewnością trudniej. Dlatego jeśli jesteś w szkole, czy może w szkole średniej, czy też na studiach, to jest to najlepszy czas, aby się teraz mocno spiąć i wziąć porządnie za matematykę. Ok, zatem przejdźmy do rzeczy. Ustaliliśmy przed chwilą, że nie ma czegoś takiego jak osoby bardziej utalentowane w stronę matematyczną, czy też mniej utalentowane. Może inaczej. Talent to jest jakiś tam mały procent. Talent to tak naprawdę kwestia jakiegoś zainteresowania. Wykazujesz jakieś skłonności do czegoś i często te osoby, które mają talent w jakiejś dziedzinie, one po prostu to lubią. Dlatego polecam Ci, aby polubić matematykę. Czyli po pierwsze trzeba się nastawić do tego, że matematyka jest fajna, że nie jest to przedmiot wymyślony w takim celu, aby Ci utrudnić codzienne życie w szkole, aby nauczyciel się nad Tobą pastwił, czy aby na kolokwium dostać na studiach dwóje. Bo jeśli nastawisz się w taki sposób, że matematyka jest fajna i przydatna, to z czasem naprawdę zaczniesz tak się do tego przedmiotu odnosić, do tej dziedziny życia. Jak już będziesz mieć to nastawienie i polubisz matematykę, a ona polubi ciebie, to zrozumiesz, że nie ma czegoś takiego jak złoty środek na matematykę. Nie ma żadnej pigułki, którą można by połknąć i dzięki temu twój mózg będzie pracował 40% szybciej. Nie ma jakiegoś super zestawu ćwiczeń, który pozwoli ci zwiększyć zdolności matematyczne i tak dalej, i tak dalej. Nie ma czegoś takiego, po prostu zrozum to. Jednak coś, co możesz zrobić, w każdym momencie możesz się nawrócić na dobrą drogę matematyki, to jest po prostu systematyczność. Rozwiązywanie zadań, ćwiczenie, ćwiczenie i jeszcze raz rozwiązywanie zadań. Na początku był wzór. Uczysz się tego wzoru na pamięć, klepiesz jego przekształcenia, a później zaczynasz dostrzegać jakieś zależności, że to działa tak, ponieważ tamto działało w taki sposób i faktycznie ma to sens. Może będzie to wymagało rozwiązania 10, 20, 100 zadań z konkretnej dziedziny matematyki, ale w końcu dojdzie do ciebie to, dlaczego działa to w taki sposób. I zobaczysz, jakie fajne to uczucie. Na początku przekształcasz te wzory na pamięć, później już jesteś w stanie rozumieć, dlaczego tak one działają, czyli możesz sobie je samodzielnie wyprowadzić. Doszukujesz się kolejnych zależności, chcesz to dalej rozwijać i w taki sposób to zaczyna działać. Ważna rzecz to pamiętać, aby jeśli czegoś się nie umie w matematyce, jeśli gdzieś w którymś etapie mamy problem, to warto zrobić te 3 kroki w tył, dokładnie przećwiczyć sobie te działy z przeszłości i wtedy znów wrócić do rozwiązywania tego, z czym mieliśmy problem. I jeśli mogę Ci też coś doradzić, to warto uczyć się ze znajomymi. Chociaż ludzie często mówią, nie, ja to muszę się uczyć samemu, bo lepiej mi wtedy wchodzi nauka. To spróbuj się przełamać, jeśli nie jesteś tego typu człowiekiem. Spróbuj się pouczyć ze znajomymi. Być może to ty będziesz tą osobą, która coś tłumaczy, a być może będziesz tą osobą, która pyta o coś i prosi o wyjaśnienie. Ale mimo wszystko nauka z kimś daje ci coś takiego jak efekt synergii. Czyli robiąc coś we dwójkę, zrobicie więcej, niż byście robili pojedynczo i później, żeby sumować wasze efekty. Na przykład, jeśli w domu możesz zrobić 10 zadań na godzinę z różnych przyczyn, bo po prostu ci się to znudzi, bo coś ci tam odciągnie i ta osoba, z którą się uczysz, też by mogła zrobić 10 zadań, to razem zrobicie na przykład po 15. Spróbuj i przekonasz się, że w taki sposób to funkcjonuje. A czy jest coś, co może pomóc w nauce matematyki? Może tak chociaż trochę, te 10%, chociaż te 5%. Jak najbardziej. Warto pracować nad takimi umiejętnościami jak choćby wyobraźnia przestrzenna. To z całą pewnością nie zaszkodzi. Zabawy klockami, rysowanie, projektowanie czegoś, planowanie, wszystko to pomoże Ci w rozwijaniu swoich umiejętności w kierunku nauk ścisłych. Kolejna sprawa to na przykład gry logiczne, gry w szachy. Gra w szachy jest podobno bardzo przydatna do nauki matematyki, a jak z kolei można się zachęcić samodzielnie do tego, żeby rozwijać swoje umiejętności w tym kierunku? Robić sobie małe wyzwania. I to nie chodzi o to, żeby na przykład robić sobie wyzwanie typu dziś zrobię 10 zadań z całek, czy coś w tym stylu, tylko żeby te zadania miały faktyczny potencjał zbadania czegoś w sposób matematyczny. Brzmi poważnie, ale być może cię to zachęci. Ja gdy byłem mały, bardzo chciałem wiedzieć, ile litrów ma moje akwarium. I na początek wlewałem do niego butelki wody o pojemności 2 litrów. I tak wlewałem, wlewałem tych butelek chyba ze 30. Na tej podstawie oszacowałem, że akwarium ma około 60 litrów. A przecież wystarczyło pomierzyć ściany tego akwarium, pomnożyć to wszystko i miałbym gotową objętość akwarium. Dlatego może warto na przykład zmierzyć pojemność swojego domu, ile ma metrów sześciennych. Nie wiesz, jakie będą do tego wzory? Widzisz, może to cię zachęci, żeby je znaleźć i żeby się ich nauczyć. A może zmierzysz drogę do szkoły, możesz to zrobić na przykład na mapie. Mamy przecież mapy Google. Później zmierzyć czas, jaki zajmuje ci przejście do tego miejsca i na tej podstawie obliczyć prędkość. Później na przykład średnią prędkość z tygodnia, a później zastanowić się, co by było i ile czasu można by zaoszczędzić, gdyby pobiec na przykład o 4 km szybciej. Widzisz, tego typu zadania mogą sprawić, że samodzielnie zachęcisz się do tego, aby uczyć się matematyki. Matematyki, fizyki, może też chemii. Teraz jest to zabawa, ale w przyszłości ktoś może zapłacić ci za to naprawdę duże pieniądze, bo inżynier, jeśli jest dobrym inżynierem, to raczej na brak pracy nie narzeka. A mamy obecnie Internet, masę programów do nauki matematyki, prezentacji na YouTubie. Są dokładnie wytłumaczone wzory, schematy zadań, jak to wszystko funkcjonuje. Dlatego jedyną tak naprawdę przeszkodą jest Twoje podejście. Mam nadzieję, że tego typu prezentacja, taka bardziej motywacyjna, Ci się podobała, a kto wie, może dzięki właśnie tej prezentacji zachęciłem kogoś do tego, aby zacząć uczyć się matematyki i może w przyszłości dzięki mojej małej prezentacji będziemy mieli kolejnego Einsteina, a może jakiegoś genialnego wynalazcę, kto wie. Zapraszam oczywiście do komentarzy i do subskrybowania, bo już niebawem kolejne takie ciekawostki.